Siema, z tej strony Slowinio, dzisiaj jest ze mną
Amelka, cześć!
Sorry, pierwszy raz na YouTubie. Dzisiaj będzie challenge jaki?
Whisper Challenge.
Okej, polega on na tym, że ona zakłada słuchawki, a ja jej mówię jakieś zdanie i musi je powiedzieć. Pierwsza zaczynasz.
Dobra.
Puść tę muzyczkę.
Mhm.
Na full musi być, żebyś nic nie słyszała.
Dobra. To trochę potrwa.
Dobra, chwilę.
Dobra. No, dobra.
Kiszki.
Kiszki.
W dupie.
W dupie.
Ty masz co za cicho.
Co?
Kiszki w dupie.
Kiszki w dupie.
Siedzą. Siedzą.
No.
Siedzą.
Kiszki w dupie.
Siedzą.
W dupie?
Kiszki siedzą w dupie.
Kiszki siedzą w dupie.
Bardzo głęboko.
Bardzo głęboko.
Ale ty to masz cicho.
Mam kiszki.
Pokaż. Kiszki w dole. Co? Jak ty to wiedziałaś? To jest mega głośno. Dobra. Twoja stara
Twoja stara.
ma włosy pod pachami.
Ma wiochę?
Nie. Ma włosy pod pachami.
Tsunami idzie.
Ma włosy pod pachami.
Ma włosy pod pachami.
Tak. Twoja stara
Twoja stara
nosi.
Łasi.
Nosi.
Chodzi.
Nosi.
Po.
Nosi. Nosi.
Twoja stara nosi wiaderko.
Nie. Twoja stara nosi.
Twoja stara chodzi.
Do striptizu.
W dupie murzyna.
Do striptizu.
Chodzi w dupie.
Do striptizu. Teraz ty. Daj.
Dobra, teraz.
Dobra, teraz Amelka.
Masz.
Twoja?
Masz. Masz.
Mama?
Masz.
Klaszcze?
Masz.
Masz?
Downa.
Masz downa.
<laughs> Tak. Dobra.
Twoja stara.
Twoja stara nosi kokosy?
Nie. Poczekaj, twoja stara. Twoja stara. Twoja stara.
Grzebie w nosie? Stary prosie?
To jest, jak ci to pokazać. Twoja stara.
Twoja stara
Gada. Gada.
dzwoni do fiuta.
Dzwoni. Twoja stara.
Twoja stara
Dzwoni. Dzwoni.
napierdala?
Co? Dzwoni.
Nosi gacie?
<laughs> Nie.
Co to?
Twoja stara dzwoni na policję.
Ja pierdolę.
Teraz ja.
Twoja stara jak kotlety.
Dobra, teraz.
Masz teraz ty.
Tak. No.
Ja
Ja.
lubię.
Mam.
Lubię.
Lubię.
Mhm. Kręcić.
Ścianę.
Nie, kręcić.
Tańczyć.
Kręcić.
Kręcić.
Fiutem.
Brzuchem.
Fiutem. Ja.
Ja.
Lubię.
Lubię.
Kręcić.
Kręcić.
Fiutem.
Ja lubię kręcić fiutem.
Ja
Ja kocham.
lubię.
Lubię.
Ja lubię rozpierdalać.
Fuck.
Rozpierdalać.
Co?
Rozpierdalać.
Rozpierdalać.
No! Pip. Rozpierdalać.
Rozpierdalać faka.
Motherfucker.
Ja lubię rozpierdalać faka.
Ja lubię rozpierdalać.
No, następny dawaj.
Ja.
Ja?
Ty.
<laughs>
Dobra, dawaj, naśladuj. To mój pies, siema.
No kurde.
No kuźwa. Niech zejdzie, niech zejdzie, niech zejdzie. Wow. Chrząszcz.
Lubię nosić gacie.
Chrząszcz. Chrząszcz. Chrząszcz brzmi w trzcinie w Szczebrzeszynie.
Bla, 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 bla.
O! Chrząszcz brzmi w trzcinie.
Nosić gacie. <laughs>
Chrząszcz brzmi w trzcinie.
Ja lubię nosić gacie.
Szczupły szczupak szczupłym szczupakiem szedł.
Lubisz?
Szczupły.
Lubisz?
Szczupły.
Nosisz?
Nie, szczupły.
Krzyczysz.
Szczupły!
Szczupły?
Szczupak.
Szczupak?
Szczupłym.
Szczupi?
Szczupłym.
Szczupły?
My.
W mleku.
Szczupłym! Szy, sy.
Szczupak szczupły w szczupłym mleku.
Szczupły. Szczupły, szczupak, szczupłym, szczupły.
Szczupły szczupak szczupli w mleku.
Szczupły, szczupak, szczupłym, szczupakiem szedł.
A ja szczupły szczupak szczupły w mleku.
Teraz ja. Ja.
Ja.
Daj mi, teraz ja.
No nie. Ty. No dobra. Lubię.
Lubię.
Nosić.
Kręcić.
Nosić.
Fiutem.
Nosić.
Lubię kręcić brzuchem.
Nosić.
Lubię nosić dziecko.
I piosenka się skończyła w międzyczasie.
Tamto zostaw. Lubię ruchać Biebera?
Nie, nie powiedziałam nic. Lubię.
Głupie. Lubię, lubię, lubię.
Tak. Nosić.
Nosić.
Justina.
Ubezpieczenie?
Justina.
Agenta ubezpieczeniowego?
Justina.
Biebera.
Tak. Lubię nosić Biebera. Wy? Wy?
Co?
Lubię nosić.
Lubię nosić fiuta.
Lubię nosić Biebera. Lubię nosić Biebera.
Lubię nosić Biebera.
W gaciach.
W dupie.
Tak.
W dupie.
W gaciach.
W fiucie.
W gaciach.
W pochwie.
Co?
W nosie. W chuju. W uchu.
Co?
Co?
Lubię nosić Biebera w gaciach.
<laughs> Nie wiem.
To na tyle w tym challenge'u, nie? <laughs> No. <laughs> To jakiś pedofil jest.
<laughs> Freddy, Freddy, motherfucker. Dzień dobry, do widzenia.